Życie w ujebany Air Force'ach. Uh.
Chyba już tęsknię coraz bardziej, yeah, za pierwszym blantem i skateparkiem. Ej, zawsze bez hajsu na wakacje, a i tak słońce jakoś świeciło jaśniej.
Linia dziesięć. Kierunek Biskupi.
Wolniej mijały doby
Hejka, hejka. <clears throat>
Każdy wieczór daleko od centrum.
Na boju każdy był cool, liczyła się gała, teraz każdy zbyt cool.
Ej, puściłem.
Nostalgia wraca.
Obdarta ławka i tartanowy zapłat, jak byłem
Kocham te zachody słońca, kiedy horyzont jest żółty. Wykopałem trochę złota i to nam wystarczy, to dla moich kumpli. Potrzebny jest tobie wynalazek, no to coś wymyślę, jesteś moim bratem. Komputery, auta i kamery, nówek nie dowierzę, że ja to potrafię. Jeśli czegoś ci brakuje, to się tym zajmuję, po to przecież noszę plecak. Jeśli otaczają cię potwory, no to trzymaj koksa, to nie czas umierać. Pokaż mi drugiego jak ja, w takim młodym wieku inżyniera. Robię to dla moich ludzi, których kocham, a nie po to, żeby zdobyć medal. Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako dzieciak, plecak, mapa i koks. Kompas mi wskazuje drogę, odnajdziemy nowy ląd. Ja i mój plecak, na plecach mam go. Plecak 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 na plecach mam go. Nic mi już nie jest potrzebne. Gdy jestem w potrzebie, to mam brata z plecakiem, co wyciągnie z niego coś więcej niż kilo, coś więcej niż diaks. Palę pochodnie, by zobaczyć świat. Jak zgaśnie, to o nic się nie martw. W plecaku jest węgiel, kilka patyków i enchant. Mamy co chcesz, dosłownie wszystko. Broń na stwory, super towarzystwo. Duże domy, już nie patrzę w przyszłość. W moim świecie jestem celebrytą. Gdy się ze mną, jak idziemy w teren. Mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz.
Fake data niby gdzie?
Moje miasto świeci na Plecak, zawsze na plecach
<clears throat> Normalna jest data, patrz. Dam ci nawet przechwytywanie ekranu.
Tylko mi plecak i uciekać stąd.
Jest git data.
Już jako dzieciak, plecak, mapa i koks. Kompas mi wskazuje drogę, odnajdziemy nowy ląd. Ja i mój
Plecak na plecach mam go, plecak na plecach mam go.
Kiedyś się znajdę, ale tańczę teraz w niebie pod piekłem. Co z nami
Dobra, to nie ma. Ale tak ogólnie... Aha, bo dostali klucz A F. Widzę, patrzcie, co zdobyłem. <clears throat> Pożyczoną płytę. Na Blue Games. <clears throat> Ogólnie widziałem, mam pożyczoną płytę. Yy, od fajnego typka. Nawet zrobię sobie coś. Mamy tutaj taką płytkę. Sobie wywalę, nie wiem co teraz to, to, to sobie... Jaka to jest skala? Jaka to jest skala? Dobra, ja nie podaję jakiejś fałszywej nazwy. Daty. Nie, normalnie jest data, nie wiem, ty to widzisz? Patrz. Bo ogólnie chyba nie widzisz. Jest normalnie git data. No, oglądałeś live IShowSpeeda? No, zarąbisty chłopie. Się podobało. Szok. Nie. Szczerze mi to się podobało. Ja na spana. Dobra. Sorry, że ja tak w ogóle dziwnie gadam. W ogóle, kto ma widzę wojanki, to potrzebuje do odcinka, więc kto ma, może mi dać, bo potrzebuję. Jak zjedzę... No, to taki koks. Zwykły klucz. I? Dobra, y, widzę. Widzę sobie na działkę alala. Y, I zaraz zaczynamy. Ale ogólnie ja cię nawet nie znam. Czekaj. Czekaj, bo ja ciebie w ogóle nie pamiętam. Wait, wait, wait.
W moim outficie twój niezły charakterek to jest moje odbicie. Nie mogę spać do trzeciej, jakbym się znów przy tobie naćpał śmiechem.
Ogólnie zacinam, widziałem mi trochę.
Ale bez ciebie będę sam na świecie. Nie mogę spać do trzeciej, jakbym się znów przy tobie naćpał śmiechem. I gdybym mógł, to bym cię
Ja cię hejter nie znam, tak szczerze.
bez ciebie będę sam na świecie. I nie zdradzę cię jak Jay-Z, Beyoncé. Za poprzednią to bym teraz nie miał ręki tak jak Fred. Mamy sporo za uszami, ale wierz mi, mam to gdzieś. Jak na pamięć pod prysznicem lecisz Kendrick D N A. Hmm. Sam już nie poznaję siebie, jakbym był na haju.
Tarapa.
Nie chcę w domu już modelek, co słuchają dubów.
Mm.
Nauczyłaś nowych gierek, no i żyć pomału. Nawet jeśli gdzieś wyjedziesz, widzę cię w serialu. Dzwoń misiek, jak ci humor dopiszę, a jak ci go zepsują,
Dobra. Miałem sobie to skopiować. Sobie mam kopiowania. Kleić. Potem tutaj moja P. E, ogólnie każdego nie znam. Nie pamiętam was w ogóle. Ja, za, ja zapomniałem w ogóle. To jest na przykład ten Two Games. Albo na przykład Hater. Kto to jest? To ja serio nie pamiętam totalnie. X sobie włączę czat. Totalnie nikogo nie pamiętam, tak szczerze. E, dobra, przejdźmy do sceny live. Tutaj jest topa. To jest as. To od razu zrobię.
Wystarczy jedno słowo i usłyszysz muzykę dopasowaną do twojego nastroju.
O. Kurde! Miałem kiedyś.
Dzięki nowemu rozszerzeniu Spotify dla Gemini na Androidzie możesz odtwarzać swoje ulubione kawałki, zacząć nowy podcast lub otrzymać rekomendacje playlisty do treningu.
O! A mnie pamiętasz? Ciebie pamiętam.
Wystarczy, że poprosisz Gemini, a Spotify odtworzy to, co chcesz.
<laughs> Tak?
Znalezienie muzyki na każdy dzień jeszcze nigdy nie było tak proste. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Ciebie pamiętam. Ale dużo ludzi ogólnie nie pamiętam.
Jakie plany na wakacje?
O!
Grecja z przyjaciółmi, kalmary, oliwki.
O! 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 Jakie plany na wakacje?
Rachunki, rozliczenia za te wszystkie specjały.
Właśnie, widzę. Jakie macie plany na wakacje?
Tym niech się zajmie asystent. On nie ma wakacji.
Bo mnie to bardzo ciekawi.
I N G Twój asystent podzieli i rozliczy wasze wyjazdowe rachunki.
Czekajcie, czas live trzeba.
Otwórz konto osobiste w apce Moje I N G i odbierz pięćset złotych promocji.
Wejdę sobie do Minecrafta tylko, żebyście widzieli ekran. O, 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 o.
Zapoznaj się z regulaminem promocji mobilnie zyskują I N G Banku Śląskiego S A na I N G kropka P L i sprawdź jej warunki.
Czekajcie, bo mam jakieś lagi! Dobra, powinno już nie być. Spokojnie.
Moje I N G to nazwa handlowa usługi bankowości elektronicznej I N G A.
Zaraz nie będzie. Mm. Dobra, włączę to. No. Dobra, i dodamy sobie pięćdziesiąt dziewięć minut.
Teraz czemu mi tak laguje strasznie. Dobra, yy, widzę, wbijajcie ogólnie sobie na działkę. Puszczamy nutę. Mm, to nie jest źle tak szczerze. Ej, czekajcie. Bo mi strasznie laguje, nawet jak mam dwa członki. Ile ja mam F P S-ów? czternaście. A nagrywanie? W zakładce takiej? Mam git F P S jest chyba. No, mam po trzydzieści. Jakie to jest porąbane. Aha, no to dobra, Kubi, Kuba Gaming. Dobra, widzę. Puszczamy tak szczerze, niech ktoś sobie wbije na działkę i puszczamy. Leci idzie, normalnie nutka leci. Jednak nie leci. Teraz leci. Słyszycie? Wyłączę Spotify'a.
Kocham te zachody słońca, kiedy horyzont jest żółty. Wykopałem trochę złota i to nam wystarczy, to dla moich kumpli. Potrzebny jest tobie wynalazek, no to coś wymyślę, jesteś moim bratem.
Komputery, auta i kamery, nie dowierzę, że ja to potrafię. Jeśli czegoś ci brakuje, to się tym zajmuję,
Po to przecież noszę plecak. Jeśli otaczają cię potwory, no to trzymaj koksa, to nie czas umierać. Pokaż mi drugiego jak ja, w takim młodym wieku inżynier.
Dobra, stop, bo trzeba się obudzić, tak? Trzeba się obudzić, bo ogólnie ja dopiero wstałem, nie? Czekajcie, bo ogólnie ja się zawsze rozbudzam, jak sobie poskaczę po łóżku. A ile kosztuje ekipa? dwieście złotych. Czekajcie, pójdę widzę sobie poskakać po łóżku. Wait. Widzę, zaraz będę. O, zaraz zaraz będę. Man! Wow, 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 piesek tu jest, yo, man! Man! Oh my god. Ja pierdzielę. Ugh. Dobra, teraz krzyk na cały dom. Kurde, to Będzie boleć. Chyba jest git. Chyba jest git. Trochę mnie gardło podrapało, ale okej. Okay. Jestem, widzę. Jestem, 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 widzę. O, przepraszam. <laughs> Jezu. Przecież tu jestem. Eee, nie kojarzę. Tak szczerze nie kojarzę. Ja mam pamięć jak enderek, tak szczerze. Ekipa kosztuje tylko dwieście złotych. No. Dobra, czekać, widzę. Idziemy na inny zaraz serwer. Um, kto tutaj jest? Na tym Discordzie. Widziałem, mamy w ogóle wojanki waloną. To nie śpiewa. Ej, czekajcie, wbijemy sobie na kanał głosowy. Widzę, wbijemy na kanał głosowy na Discordzie. Let's go. Dobra, ty, dobra. <laughs> I nagle się ktoś rozłączył. Dobra, to ja teraz... Ty... Halo?
Siema.
Siema.
Halo, nie słychać.
Halo, halo, halo. Halo. Ty, no serio mnie nie słychać? Halo. Kurwa. Halo. Halo!
No nie słychać cię.
Ja pierdolę.
Nie słyszę.
To ty masz coś zwalonego ogólnie.
Dobra, słyszę.
No, no i
Słyszysz?
no, no słyszę, słyszę.
Słyszysz czy nie? Halo?
Ja pierdolę. Nie chce mi się. No halo! Hmm. Halo! Jesteś?
Ja pierdolę. Z kim ja jestem? Z kim ja tu siedzę?
Halo.
No halo!
Halo.
No halo!
Halo.
Uuu.
Halo, ludzie.
Ja pierdolę. Nie chce mi się.
Halo.
No halo, ogarnij se słuchawki.
Ej,
Halo, halo.
ej, ty masz w ogóle na live'ie.
Słyszysz?
Co mówisz?
Halo. Halo, halo.
No halo, halo. W mordę walą. No i słyszy, pięknie, dobra. Szczęście słyszy. <clears throat>
Halo, halo.
No halo!
Ale to morda.
Co jest? O! Ty, ekipa tu wbiła. Ja nie zauważyłem. Dobra! Kurde, rozciągnąć się trzeba. Zaraz się rozłączam.
Czemu?
O, słyszysz mnie? Nie, kto to powiedział?
No ja.
Kurde! Myślałem, że już on.
Czemu?
No halo!
Ej, idźmy na...
A czemu miałabym cię nie słyszeć?
No bo mnie nie słyszysz, bo mówisz halo, halo.
Słyszysz?
No słyszę.
Halo.
<laughs> Ja pierdolę.
Słyszysz?
<laughs> Nie mogę z tych ludzi.
Na telewizory aby cieszyć się pełnią wrażeń ze słuchania muzyki.
No.
Oglądaj podcasty,
Mam pomysł, że wycisnę się na O B S-ie.
albumach albo skup się na samej muzyce, włączając ciemny motyw, który ukrywa wizualizację i inne rozpraszające elementy.
Dobra, to było głośno.
Dotknij, aby dowiedzieć się więcej.
Dobra, bo my pół streama tu siedzimy na tym Discordzie. Ja idę grać w Minecrafta, panowie, jak coś.
Ej.
No co?
Ej, to jak, jak tak, to na prywatę możemy gadać.
Na publicznym gadam.
No to na twoim serwerze może.
Tu siedzimy, tu jest więcej ludzi. <laughs>
Słyszysz? Teraz? Słyszysz?
No słyszę cię! Ty masz słuchawki zwalone, nie ja.
Kurna no. A z paluszka sobie wezmę.
Ej, ej,
Co?
zamknij. Ej, dodaj do działu.
No. A to nie moja.
A no, przecież to twoja.
Tylko... No nie. Czekaj, gdzie jest Bedrock?
Ej, gdzie ty jesteś?
Chat settings. No patrz. Y, założyciel Dawid Kamin.
Ja tam nie widzę, bo ja na live nie jestem.
Ale... Aha.
Ale przed chwilą byłem na live, ale nie tyle.
No to teraz ma.
Ja nie,
Ma ekran.
nie widzę.
Masz.
O teraz. To tak.
No. Patrz. O.
A czekaj, bo mi się wczytuje cały czas. No. Teraz coś widzę, no.
No i widzisz?
No.
No.
Twojej?
No nie, to nie moja.
Że innych mówię.
No.
Ej, a weźmiesz mnie, tepniesz do ciebie?
Mama mi zabroni ciebie oglądać, jak nie. Nie będę przeklinał.
Co?
Nic.
O, na live piszę.
Nie. Albo czekajcie, na Discordzie widzę, tak zrobię.
Halo.
No halo!
Ale to w mordę walę.
Dobra, wbijcie sobie tam i, i, i ja tam powiem.
A?
Ja, ja, ja tam powiem takie coś. Takie brzydkie słowo. Mm. O!
Ej, zam...
Czerwoniasty wbił. No.
Ej, a... Powiedz mi, bo ty masz ten swój serwer, co nie?
Nie mam.
Boże, mam.
Ten twój...
Ale Discord mam.
No, ten twój serwer na Discord.
No.
Bo ja chciałbym być adminem na tym serwerze, to jakie są wymagania?
O, e, ogólnie rekrutacja jest zamknięta.
O jak zamknięta?
Siema, Kamień. No, zamknięta jest.
Aha.
No.
Czekajcie, zaraz wrócę. W ogóle, Czerwony, kiedy nagrywamy odcinek? W tym sensie napisz, a ja zaraz przyjdę.
Ej, a można dostać wejściówkę jeszcze na wojanowicemc kropka p l?
A jakby to ja ci mogę wejściówkę ogarnąć. Ogarnąć ci? Wejściówkę? Czy nie?
Ja ciągle taki sam, chociaż wokół mnie ten permanentny strach, z kim, co, jak i gdzie. Straciłem wiele szans, ale nie ma, że już wiem, na co mnie stać, już nie muszę biec.
Jakoś to będzie, to zdanie łamie serce jak w momencie. Złym poznanie kogoś tylko zdjęcie pozostało, ale jakoś będzie.
Yeah. Siedzę w czarnym seku, ona pisze do mnie, czy mam chwilę. Kilka sekund i wylądowałem z nią na tyle. W sercu mam ulicę, ale zostawiłem dziś ją w tyle.
Refy.
Teraz tylko z menago obgaduję deale.
Refy, refy.
Ile? Terroryst na koniczyna, na nadgarstku mam to Van Cleef. Patrzę na ich maski, widzę zera, to nie Audi. Oceniacie moje kroki, mówicie, że z innej bajki. Jestem z tym oki, tak jak daj mi jeszcze jeden dzień, daj mi jeszcze jedną noc. Ciągle tak niewiele wiemy, ale chcemy poczuć coś. Nieraz gubiliśmy sens, tu gdzie wokół pełno zer. W końcu wyjdziemy na swoje, bo weszliśmy w to na sto.
Parę przestarzałych ratuszem na tej skórze. Wydziarane mam, mówię za zbłąkane dusze. siedem pięć zero gram, już nie kusi, a na górze na klatówie skrytkę mam, gdzie waga zbierała kurze.
Ja ciągle taki sam, chociaż wokół mnie ten permanentny strach, z kim, co, jak i gdzie. Straciłem wiele szans, ale nie ma, że już wiem, na co mnie stać, już nie muszę biec.
Jakoś to będzie, to zdanie łamie serce jak w momencie. Złym poznanie kogoś tylko zdjęcie pozostało, ale jakoś będzie.
Na ciężkie czasy zbieram stak, już go trochę będzie. Jestem gdzieś w Ręczu albo w Audi, quattro na pędzie. Dalej siedzisz mordo na chacie i klikasz enter. Obiecałem, nie wrócę tam, chcę żyć tak jak chcę. Na ciężkie czasy zbieram stak, już go trochę będzie. Jestem gdzieś w Ręczu albo w Audi, quattro na pędzie. Dalej siedzisz mordo na chacie i klikasz enter. Obiecałem, nie wrócę tam, chcę żyć tak jak chcę. Na ciężkie czasy zbieram stak.
Halo?